Dziś w programie nieprawdopodobne zdarzenia związane z uprowadzeniem poznańskiego biznesmena. Powrócimy do sprawy zabójstwa celniczki ze Świnoujścia Jolanty Rzeszotarskiej. Wreszcie na koniec kolejna zbrodnia największego polskiego gangu, grupy Krakowiaka.
Może jest parkę, ale, ale nie będziemy mówili o personalu.
Dobry wieczór, Michał Fajbusiewicz, program dziewięć dziewięć siedem. Witam Państwa. Na początek przypomnę nasz numer telefonu zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Naprawdę tu policjanci czekają na informacje od Państwa, czekając na telefony bezpłatne, bo to bezpłatna linia. Często pewnie zastanawiają się Państwo, oglądając nasze rekonstrukcje, jak się zachować w takich sytuacjach, jak pokazujemy. Sprawa, którą chcę teraz Państwu przedstawić, jest taka, że właściwie nie wiem, jak bym się zachował w takiej sytuacji i nie wiem, co mam Państwu poradzić, prezentując teraz Państwu tragiczne zdarzenia z Poznania.
Było to dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Poznań, ulica Noskowskiego dwadzieścia cztery.
Michał, Michał, lecę już do pracy, dobrze?
Słuchaj, mogłabyś zadzwonić do mnie o ósmej na komórkę, żebym nie zaspał.
Mhm, dobra, jasne. Zadzwonię.
Kiedy ona będzie do cholery?
Gdzie ona jest?
Wyjdzie, wyjdzie.
To pa, lecę.
Idziemy.
Ja tu zostanę, nie denerwujcie się.
Czekaj.
Działo się to około siódmej rano. Kiedy dziewczyna wyszła do pracy, przed mieszkaniem dwudziestoośmioletniego Michała Zapytowskiego pojawiło się kilku mężczyzn.
O co chodzi? Gdzie jest forsa? Coż, jaka forsa? Gdzie jest forsa? Nic mi nie róbcie, wszystko wam oddam! W szafie! Gdzie? W szafie! Gdzie? W szafie!
Patrzcie chłopaki, to na nas. Bierz forsę. Bierz, już. Ile? Oj, dużo. Ubieraj się, już, już! Dobra. Już, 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 już.
Ubieraj się!
Dobra, dobra.
Ubieraj się!
Już się ubieraj.
Szybciej! Ubieraj się już, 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 już. Zostaw! Zostaw, zostaw, zostaw. Kto dzwoni?
Nie wiem.
Kto?
Nie wiem.
Kto? Ubieraj się! Kto dzwoni? No. Cześć? Wziąłeś pieniądze? Wziąłem. Dobra. Okej. Okay. Idziemy. Idziemy.
Porwany Zapytowski był znaną postacią w mieście. Choć mieszkał w obskurnej suterynie po babci, uchodził za człowieka zamożnego. Kończył budowę domu w Poznaniu. Zapytowski wraz z kilkoma kolegami tworzył nie do końca formalny zespół, który zajmował się handlem sprzętem wideotelewizyjnym. Towar przywozili indywidualnie z Niemiec.
Cześć.
Cześć Michał. O hi. Jak tam? Załatwiłeś? Wszystko w porządku.
Słuchajcie, nie było dostawy w tym tygodniu.
A ile masz?
A ile? Mam tylko dwa pudła.
W bagażniku coś jest?
W bagażniku
Ja miał być dziesięć, nie?
Za tydzień będę w Niemczech, także przywiozę.
Hmm. Dopiero za tydzień?
A ile ci jestem winien?
Dwie stówy, no.
Tak? Na przykład.
Bierzemy to, no. Bierzemy, bierzemy.
Dzięki.
Dzięki. Wszystko będzie.
Michał często bywał gościem dobrych poznańskich dyskotek. Posiadał też dobry samochód. W gronie wspólników często wyjeżdżał do Hiszpanii. Ale powróćmy do tragicznych wydarzeń z dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Siadaj. Siadaj. Dajcie spokój.
Dawaj rękę.
Nie kasujcie. Nic się nie stanie. Zrobię wszystko, co chcecie.
I co?
Czego chcecie?
Trzymaj. Dzwoń.
Do kogo mam dzwonić?
Dzwoń.
Do kogo?
Dzwoń! Do przyjaciela.
Jakiego przyjaciela?
Do wspólnika.
Co mam powiedzieć?
Powiedz mu tak. sto tysięcy marek i będę żył. I powiedz jeszcze, czekaj na dalsze ins- instrukcje, tak? I rozłącz się natychmiast, okej?
Słuchaj, może na wakacje pojedziemy do Grecji, jak sprzedam towar od Michała.
Do Grecji? Misiu, obiecałeś mi Bali.
No to będzie w przyszłym roku.
Słucham?
Cześć, słuchaj. Jeśli chcesz, żebym przeżył, musisz załatwić sto tysięcy marek.
Kto mówi?
Michał.
sto tysięcy do marek? A skąd ci wezmę taką forsę?
Nie mogę nic więcej mówić. Słuchaj, załatw te sto tysięcy. Zadzwonię później.
Po tym telefonie wydarzenia potoczyły się błyskawicznie.
Słuchajcie, Michała zwinęli. Żądają okupu sto tysięcy marek. Skąd wziąć kasę?
Michała zwinęli? Kto?
No poważnie, nie wiem kto.
Michała zwinęli?
No nie wiem kto, nie wiem kto to jest.
Ale kiedy?
No ale myślcie, skąd kasę wziąć?
Jaką kasę?
No sto tysięcy marek żądają okupu.
sto tysięcy? Skąd my sto tysięcy weźmiemy, nie? Dwie dychy możemy skombinować.
Nie, to za mało.
To może zadzwonimy do Zygmunta. Zygmunt może będzie miał, ale tyle kasy.
Zygmunt? Zygmunt, osiemdziesiąt tysięcy marek?
Chyba nie, może...
Żartujesz.
Może na policję zadzwonimy.
Na policję? Przecież go zastrzelam od razu.
Słuchajcie, wiecie, ja idę na policję.
No dobra, jak chcesz, nie? Ale ja nie wiem, naprawdę zastanów się.
Wspólnik Zapytowskiego, mimo oporów kolegi, postanowił poprosić o pomoc policję.
Ale skąd pan wie, po czym pan sądzi, że to jest porwanie?
Nie no, dzwonił do mnie i mówi, że mam przygotować sto tysięcy marek, no nie wiem.
No co, jeden telefon? Czym handlowaliście? Co to jakieś lewe interesy?
Ale to nie jest ważne, czym handlowaliśmy. Nie wiem, może mu się coś stać, ja nie wiem, co teraz robić z tym wszystkim.
No ale co się dzieje? Widział pan kogoś? Rozmawiał pan z kimś?
No dzwoniłem do jego dziewczyny i do jego, do jego matki powiedzieć, nie ma go ani tutaj, ani tutaj. Komórka nie odpowiada, odzwonię do mnie
Policja podjęła natychmiastowe działania, ale na początek brakowało punktu zaczepienia. Nie wiadomo było, kto porwał Zapytowskiego, jakim samochodem i gdzie go wywieziono.
Trzeba z pracy ściągnąć dziewczynę Zapytowskiego do domu, żeby się dowiedzieć, co tam zginęło, co się działo. Jasne?
Jasne.
Dokładnie rozeznać sytuację. Ludzi, którzy tam mieszkają, przesłuchać wszystkich. Może ktoś widział jakiś samochód, człowieka, no coś dziwnego, może coś się tam działo, jasne?
Okej.
Cały czas czekano na jakiś sygnał od porywaczy. Wiele obiecywano sobie po rozmowie z dziewczyną Zapytowskiego.
Ustalmy wszystko jeszcze raz. O której pani wyszła?
O siódmej.
No i co? Co dalej? Co robił wtedy Michał?
No jak wychodziłam, to Michał jeszcze spał i prosił mnie, żebym go obudziła telefonem o ósmej. Jak dzwoniłam o ósmej, to nikt nie odbierał, więc nie wiem, coś chyba w tym momencie musiało się stać, bo dzwoniłam dosyć długo, nikt nie odbierał, także...
Obudziła go pani?
Minęła doba.
No a kiedy pani wychodziła?
Bandyci milczeli.
Widziała pani coś? Ktoś się tu kręcił?
Ustalono, że właśnie bandyci kontaktowali się ze wspólnikiem z telefonu komórkowego Zapytowskiego.
No przecież oni muszą zadzwonić.
No ale nie dzwonili już od doby.
No i co z tego, że doba?
Może go odstrzelili już.
Jak to odstrzelili? Po cholerę. Przecież oni kasę potrzebują.
Policja i wspólnicy Michała z niepokojem czekali na kontakt z bandytami porywaczami.
Chyba to my.
Tak?
Zbyszek? Zebrałeś pieniądze?
Tak, ale mam tylko pięćdziesiąt tysięcy.
Ma tylko pięćdziesiąt.
Kurwa, no. Co może być? Niech będzie.
Dobra.
Powiedz mu tak.
Czekaj.
Niech... Powiedz, powtarzaj za mną. Przywieź pieniądze.
Przywieź pieniądze.
Na pierwszy przystanek za rondem Rataje.
Na pierwszy przystanek za rondem Rataje.
Za rondem Rataje. Na trasie katowickiej.
Wrzuć te pieniądze do śmietnika.
Tak? Przyjął do wiadomości?
Zrozumiałeś?
Zrozumiał czy nie?
Zrozumiał. Słuchaj, chodzi o moje życie. Proszę cię.
No i co?
Dzwonił. Pieniądze ma zostawić na... Y, wrzucić do kosza na pierwszym przystanku za rondem Rataje.
Jakiego kosza? Na śmieci?
Tak.
Dobra, to ja powiem chłopakom, oni już potną papiery i ty to zawieziesz wszystko, dobra?
Czyli pieniędzy nie będzie w ogóle.
Jakie pieniądze? Jak dasz im pieniądze, to go zabiją.
Było to wieczorem dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na trasie katowickiej na wysokości osiedla Oświecenia w Poznaniu. Zgodnie z dyspozycją porywaczy z okupem pojawił się wspólnik Zapytowskiego.
O, pojawia się ptaszek.
Jest. Spokojnie.
Tylko go nie wypłoszmy.
Dobra, teraz! Stój! Stój, policja! Stój! Stój, bo strzelam! Dobra, trzymaj to.
No i co? Zapytowskiego nie widziałeś. Nie znasz go w ogóle. Kto ci kazał tą kasę z kosza wziąć?
Siwy milczał, ale po jego zatrzymaniu policja wiedziała, z kim ma do czynienia. Był to bowiem jeden z szefów gangu znanego poznańskiej policji, gangu zajmującego się głównie wymuszeniami, haraczami, handlem narkotykami, kradzieżami samochodów.
Mówię!
Wspólnik ma.
Dawaj klucz! Klucz, klucz, klucz. No daj, no daj, panie kochany, no daj klucz.
Nie, no nie mam wspólnik ma.
Będziesz pan żył, daj klucz.
Ja was jeszcze...
Dobrze. Słucham, wszystko dobrze, tak?
Dobrze, dobrze, tak.
Pięknie się czujemy, tak?
Ja was jeszcze może no, zapamiętam, zapamiętam, tak?
No, dobrze. Dziękujemy uprzejmie, do widzenia.
Do widzenia.
Miłego weekendu życzymy.
Tak, tak.
siedemnaście to tutaj. Wchodzimy.
Po porwaniu Zapytowskiego bandyci z gangu Siwego zniknęli. Nie było też żadnego kontaktu z porwanym. Postanowiono przeszukać mieszkanie Siwego w Poznaniu.
To jest piętro wyżej. Dobra, tutaj. Sprawdź na górze, czy kogoś tam nie ma.
Stój, policja!
Co jest? Gdzie? Stój! Policja! Ty! Widziałeś, kto to był?
Nie.
Cienki!
Ty zobacz, co zostawił.
Pech chciał, że policjantom uciekł jeden z porywaczy, Cienki. Jednak jak się okazało, nie na długo, bowiem kilka tygodni później, choć przypadkowo, to jednak wpadł w Warszawie.
Pytam cię pięćdziesiąty raz, gdzie trzymacie Zapytowskiego?
Ja odpowiadam tobie setny raz, że nie znam żadnego Zapytowskiego.
Tylko nie tobie. Co rżniesz głąba? Wiesz, że mamy Cichego i Cichy wszystko gada. Tylko nie chcę powiedzieć, gdzie go trzymacie.
Co tam Cichy? Nie znam żadnego Zapytowskiego.
Choć zatrzymano dwójkę z porywaczy, nie można było uzyskać od nich żadnych informacji. Tracono już nadzieję na to, że Zapytowski żyje.
Policja!
Policja!
Na machę!
Już, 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 dawaj! Dobra, dobra.
Zatrzymanie kolejnego z porywaczy na terenie Poznania też niewiele zmieniło w sprawie. Przyjęto więc hipotezę, że tuż po wpadce Siwego, po próbie zabrania okupu, wspólnicy unicestwili Zapytowskiego.
Stopali nas gnoju! Pieprzony! Ładuj!
Proszę Państwa, sytuacja jest patowa. W areszcie siedzą sprawcy porwania Zapytowskiego, a jego, a myślę, że zwłok jego nie ma. Oni jak beton, twardzi, nic wam nie chcą powiedzieć. Wy z kolei nie możecie rozwiązać tej zagadki.
Tak, jest to najbardziej tragiczna wersja, jaką można przyjąć, że Michał Zapytowski nie żyje. Jednak y, wszyscy, którzy zajmują się tą sprawą, mają nadzieję, że być może zgadza się.
No przede wszystkim rodzina.
Y, ojciec wyznaczył nagrodę y, dla osoby, która wskaże miejsce y, pobytu Michała. Jest to kwota w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Pół miliarda starych złotych.
Tak jest.
Później ci ludzie się nie kontaktowali z wami. Mówię o bandytach.
Nie i tak samo Michał Bezpośrednio po uprowadzeniu utrzymywał kontakt głównie ze swoim przyjacielem, natomiast po dwóch dniach kontakt się urwał i do dnia dzisiejszego nie dał znaku życia.
Kolejna sprawa w kategoriach, ja przepraszam, że tak mówię, przepraszam rodzinę Zapytowskiego, ale w kategoriach zbrodni doskonałej. Sprawcy porwania i można domniemywać zabójstwa są w areszcie. Niestety nie wiemy, gdzie znajduje się Zapytowski. Nie wiemy, czy gdzieś są schowane jego zwłoki, dlatego nie można zmienić kwalifikacji tego czynu. Będą ci sprawcy póki co odpowiadać za porwanie. Być może się coś zmieni po informacjach, które otrzymamy od Państwa. zero sześćdziesiąt jeden to kierunek do Poznania, telefon osiemset czterdzieści jeden pięćdziesiąt sześć jedenaście, nasz telefon zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Teraz chciałbym Państwa zainteresować sprawą zabójstwa celniczki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Świnoujściu.
siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku około godziny siódmej trzydzieści na spacer z psem wybrała się Ewa Piekarska. Weszła do niewielkiego lasku leżącego przy trasie dojazdowej do przejścia granicznego w Ahlbeck, niedaleko ulicy Karola Miarki. W pewnym momencie spacerująca dziewczyna zobaczyła zawieszoną na sznurze kobietę. Na miejsce udała się grupa dochodzeniowo-śledcza. W trakcie przeprowadzonych oględzin ustalono, że w odległości stu pięćdziesięciu metrów od ulicy Wojska Polskiego w Świnoujściu w lesie na drzewie wiszą zwłoki kobiety na sznurze w pozycji siedzącej. W odległości pięciu metrów od zwłok znaleziono dwa damskie buty. Na tym odcinku widoczne były ślady wleczenia. W trakcie przeprowadzanych zewnętrznych oględzin zwłok ustalono, że posiadają one liczne obrażenia. Nie było wątpliwości, że mamy do czynienia z morderstwem, a samobójstwo tylko upozorowane. Stwierdzono też, że ofierze zdjęto biżuterię z palców rąk i kolczyk z jednego ucha. Przy denatce nie ujawniono żadnych dokumentów. W trakcie podjętych czynności ustalono, że w nocy z szóstego na siódmego września w domu wypoczynkowym Hetman jeden przy ulicy Bałtyckiej odbyła się uroczystość z udziałem funkcjonariuszy Straży Granicznej i Urzędu Celnego.
Czy pani dobrze znała się z panią Jolą?
Tak, znałyśmy się od ponad dwudziestu lat, bo razem pracowałyśmy tyle czasu.
Hmm, rozumiem, że na przejściu przygranicznym w Świnoujściu Albekami, tak?
Na podstawie zdjęć fotograficznych kierownik ośrodka rozpoznał denatkę jako jedną z osób biorących udział w tamtej uroczystości.
Tak, tak, tutaj ostatnio pracowałyśmy razem.
Czy w dniu trzeciego i siódmego września pani z panią
Stwierdzono też, że zwłoki należą do czterdziestoletniej Jolanty Rzeszotarskiej, celniczki Urzędu Celnego w Świnoujściu.
Ja cały dzień
szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Jolanta Rzeszotarska rano pojawiła się w pracy w swoim urzędzie.
Dzień dobry. Co pan przewozi?
Alkohol.
Może pan mi pokaże?
Proszę.
Jejku, ale dlaczego tak dużo?
Tego dnia wieczorem miała odbyć się impreza w domu wypoczynkowym Hetman. Ze służby odchodził jeden z oficerów Straży Granicznej. Na tę imprezę była zaproszona także pani Jola.
Około godziny dwudziestej Jolanta Rzeszotarska pojawiła się na imprezie w towarzystwie koleżanki z Urzędu Celnego. Impreza, na której było kilkadziesiąt osób, trwała parę godzin. Około godziny czwartej nad ranem Jolanta Rzeszotarska wyszła z imprezy z kolegą.
Nie śpij, musimy już iść.
Jak ustaliła później policja, kolega Rzeszotarskiej zasnął na ławce, a pani Jola skierowała się w stronę centrum Świnoujścia.
No cześć.
No cześć.
A dokąd idziesz o tej porze?
A wiesz, wracam do domu, bo właśnie byłam na imprezie i skończyła się impreza i chciałam, jestem taka zmęczona, najchętniej bym poszła do domu.
No to może ja cię odprowadzę, co?
Dalsze zdarzenia to tylko hipoteza przyjęta przez autorów tego programu.
Ale dlaczego przez las?
Tu jest elegancki skrót. Co?
Aha, bliski skrót, tak? No to dobrze, no to dobrze.
No, ja cię odprowadzę do domu. Chodź.
Gdzie mnie ciągniesz? No dlaczego?
Tu taki skrócik z nią, zaraz będziemy u mnie w domu.
Ale przecież nie, ależ nie ciągnij, no dlaczego mnie ciągniesz?
Chodź.
No puść mnie! No co ty ocalałeś? O Boże, dlaczego? Dlaczego?
Porozmawiajmy na początek o hipotezach, bo taka hipoteza była trzy lata temu dotycząca zabójstwa Rzeszotarskiej. Czy wy ustaliliście jakieś inne?
Nie, bazujemy w dalszym ciągu na kilku podstawowych wersjach i między innymi wersja na tle seksualnym, bowiem denatka miała rozpiętą bluzkę, miała rozpięty rozporek, co mogłoby świadczyć, że sprawca miał wobec niej zamiary na tle seksualnym. Nie wykluczamy także motywu rabunkowego, bowiem zginęła złota biżuteria, którą niewątpliwie w dniu poprzedzającym zabójstwo celniczki nosi, nosiła na sobie. Także nie jest wykluczony motyw na tle zemsty. Była to celniczka, pracowała przez szereg lat na przejściach granicznych w Świnoujściu i powszechnie była osobą znaną.
Proszę tego nie traktować jako złośliwość, ale w zasadzie przez te trzy lata nie posunęliście się w tej sprawie do przodu. Pozostały te same hipotezy, te same wątpliwości i mimo typowań wielu sprawców właściwie nikomu nie postawiono do tej pory zarzutów, a nawet nie zbliżyliście się do sprawców.
Zgadza się. Mimo, mimo tego, że wiele, wiele starań włożyliśmy w tę sprawę, przesłuchano kilkudziesięciu świadków, było kilka osób typowanych, wszechstronnie zostały one sprawdzone, nie doprowadziło nas to do konkretnego sprawcy. Nie oznacza to jednak, że o sprawie zapomnieliśmy i stąd dzisiaj chcieliśmy, chcieliśmy tak być na...
No nie, no przecież jesteście tutaj, sprawę prezentujemy.
Y, dlatego, dlatego chcielibyśmy jeszcze raz przypomnieć się społeczeństwu, mieszkańcom Świnoujścia z tą sprawą, bowiem w dalszym ciągu napływają informacje, jednak są to informacje fragmentaryczne, cząstkowe i liczymy, że może po trzech lat odezwie się ktoś, kto jednak był świadkiem, bo też była taka informacja. Dlatego bądź
Bądź też na przykład widział gdzieś, ktoś proponował komuś do sprzedania chociażby taką bransoletę, czy też naszyjnik.
dokładnie.
zero dziewięćdziesiąt jeden to kierunek do Świnoujścia, trzydzieści dwa siedemdziesiąt dwa trzysta pięćdziesiąt dwa, numer telefonu, nasz numer zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Kilkakrotnie informowałem Państwa o tak zwanej grupie Krakowiaka. W moim mniemaniu jest to największa grupa przestępcza w powojennej historii polskiej kryminalistyki. Działali dziesięć lat, zamordowali kilka osób, handlowali bronią, narkotykami, rozboje, wymuszenia, handel żywym towarem. To tylko niektóre z zarzutów, które stawia się tej grupie. My pokazywaliśmy w naszym programie między innymi zabójstwo konwojenta z hurtowni Rowita w Krakowie, ukraińskiego gangstera w Szczecinie. Podejrzani też są o podwójne zabójstwo właścicieli kantoru w Sosnowcu. Do tej sprawy aresztowano blisko sto osób. W pierwszym akcie oskarżenia postawiono zarzuty ponad siedemdziesięciu osobom. Proszę sobie wyobrazić, że ta grupa była tak świetnie zorganizowana, że jeśli któryś z gangsterów szedł do więzienia, pomocy materialnej udzielał gang. Na szczęście została przez Centralne Biuro Śledcze i Prokuraturę e, Okręgową w Katowicach ta grupa rozbita. Ta sprawa, jak to mówi policja, jest szalenie rozwojową. Będą następne akty oskarżenia. My możemy Państwa poinformować, że grupa Krakowiaka, to wiemy już dziś, zamordowała także trenera kickboxingu reprezentacji Polski, mieszkańca Krakowa. Sprawę tę prezentowaliśmy blisko dwa lata temu w naszym programie.
Kraków, osiedle Azory, blok numer czterdzieści pięć przy ulicy Stachiewicza. Było to nad ranem po czwartej.
Co się dzieje? Co się boli? Co ci... Ale kto cię zabił? Nie, nie wiem, nie, nie widziałem. Czekaj, czekaj, ja zaraz wrócę.
Jeden z mieszkańców tego bloku, schodząc na dół klatką schodową, znalazł na półpiętrze krwawiącego mężczyznę. Był to sąsiad Andrzej First. Natychmiast wezwano pogotowie i policję.
Od początku policja miała problem z ustaleniem motywu tej zbrodni. Andrzej First był bowiem człowiekiem bardzo spokojnym, nie był konfliktowy, był raczej przez wszystkich lubiany. Jego pasją był sport. Kiedy miał dwadzieścia osiem lat, został mistrzem Polski w kickboxingu. Był wielokrotnym reprezentantem kraju i pierwszym trenerem kadry narodowej W K B. Posiadał drugi dan, czyli drugi stopień mistrzostwa. Był absolwentem A W F u. Od lat prowadził założony przez siebie klub kickboxingu pod nazwą Krakowska Szkoła Sportowa Smol. Andrzej First dorabiał też w położonym niedaleko rynku klubie Pasja.
Panowie, przepraszam. Wychodzimy, panowie są dzisiaj wstawieni.
Ale skąd tam jedno, jedno, jedno piwko.
Nie, nie, nie. Do widzenia.
A jaki Andrzej, jaki Andrzej? Już nie, już wychodzimy. Wychodzimy.
Problem jakiś?
Dobranoc.
Panowie.
Noc upłynęła w klubowej dyskotece spokojnie.
Wieź mnie do domu? Jasne, tak jak mówiliśmy, tylko wiesz, zamknę tutaj bramę.
Dobra.
To już.
Około czwartej rano Andrzej First opuszcza klub. Kolega odwozi Firsta pod blok na Azory. Tu zapewne czekali na Andrzeja napastnicy. First otrzymał kilkanaście razów, w tym większość nożem. Nie miał szans na przeżycie. Nikt dokładnie nie widział mordercy.
Dziś już wiemy, że Andrzej First wszedł w drogę bandytom. Otóż jako szef ochrony jednego z krakowskich lokali nie dopuszczał do wejścia z wpływami tego gangu do tego i innych lokali. Wydano na niego wyrok. Został zamordowany. I mam do Państwa jeszcze jedną prośbę o wysłuchanie komunikatu.
Policja w Katowicach prosi o pomoc w ustaleniu personaliów tej młodej kobiety, której zwłoki znaleziono piętnastego czerwca tego roku w betonowym silosie w Katowicach w pobliżu ulic Opolskiej i Żelaznej. Ubrana była w granatową bluzę dresową z tkaniny typu kresz, spodnie szare rybaczki. Znak szczególny – blizna na zewnętrznej stronie prawej dłoni. Na informację oczekuje policja w Katowicach. Podajemy numery telefonów dwieście dwadzieścia pięć pięćdziesiąt pięć lub dwieście dwadzieścia cztery pięćdziesiąt sześć. Przypominamy także nasz numer zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Bardzo liczymy na pomoc, bo po ostatnim programie to dzięki Państwu właśnie udało się poznać personalia bandyty zastrzelonego przez głogowską policję podczas napadu na jubilera. Był to członek warszawskiego gangu. Szczegóły już za kilkanaście dni.
Być może, że Państwo zauważyli, że dzisiaj przed Panoramą wystartowaliśmy z naszym cyklem Żyj Bezpiecznie, szalenie lubianym przez Państwa cyklem, który nada-, nadawać będziemy przez całe wakacje w czwartki przed Panoramą, prawie w każdy czwartek.
Popatrz, zobacz, żeby ci było wygodniej.
Mhm.
Zrób sobie po prostu tutaj kółeczko takie, wiesz? I masz to.
I tu się opieram ręką, tak?
I tu się opierasz ręką, tu możesz sobie wycelować spokojnie, nigdy ci kij nie zejdzie na bok.
Dobrze, poczekaj, spróbuję. Mhm. Dobra? Dobra.
No próbuj.
Tak, zobacz.
O to, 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 to. I odważnie.
Tak?
I mocno.
A, no.
No.
Portfele, torebki, kluczyki od samochodów na stół. Co pani tu robi? Pokazujemy Państwu, jak żyć bezpiecznie.
A jak żyć bezpiecznie?
Dowiedzą się Państwo w dwójce, w czwartki zapraszamy.
Wakacyjny cykl Żyj Bezpiecznie prowadzą dla Państwa policjant ze Złotopolskich Paweł Wawrzecki, a także Andrzej Kopiczyński. Towarzyszą im Magda Stużyńska i Joanna Kurowska. Serdecznie Państwa zapraszam. Kolejne wydanie Żyj Bezpiecznie w najbliższy czwartek, dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć przed Panoramą. Natomiast my spotkamy się w magazynie dziewięć dziewięć siedem tego samego dnia, prawie godzinę później. Wtedy przedstawię Państwu między innymi
Szczegóły zabójstwa Jarosława Wiśniewskiego z Grójca. Zrekonstruujemy zabójstwo Jadwigi Abramowicz z Wielunia. Poszukiwać będziemy Jana Kornosa, zabójcy żony z Opola.